Siemaneczko, siemaneczko. Nowa miejscówka. Idziemy, pochodzimy z dwie trzy godzinki. Nigdy tu jeszcze nie byłem. Mocno komary tną, tylko bziuczy pod uszami słyszę. No i co? Tak się prezentuje okolica. Może coś wyjdzie, może nie. To się okaże do pierwszego. Pozdrawiam wszystkich. Daście dół. Pierwszy fant. Otóż coś takiego. Lecimy dalej. Tym razem sygnał sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, łuska. No, tym razem sygnał spod drzewa. Ukazują się nożyczki.
Zobaczcie, mamy ja. Tubkę muszę nagrać. Pozdrowienia Krzychu, Wejherowskie Wykopki. No tymczasem jakiś grzybiarz chyba zgubił nożyk. Sygnał dziewięćdziesiąt, otóż jakiś den dezodorant czy czego, nie wiem. Aluminium. Mamy pierwszą krągłość jakoś w końcu. A nią jest he, współczesna złotówa. Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. A tym razem kolejny krążek. Nim jest dwa złote współczesne. Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. Tym razem czubek trafił na czubka. Hehe. Sygnał pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt dwa. Otóż makaronik. Chyba miedziany. A tymczasem nie wiem przypadkiem, czy nie zapalnik od granatu. Chyba że się mylę. Ale chyba raczej nie. Tymczasem jakiś taki szpikulec. Nie wiem, co to było. Od czego to. Taką fajną miejscówkę znalazłem. Otóż trochę mocny śmietnik. Ale zobaczcie tutaj. Taka konstrukcja. Nie wiem. Jakiś szałasik chyba sobie ktoś zrobił. Tutaj. Widać flaszki leży, to pewnie było pite. Dobra, lecimy z godzinkę jeszcze. Czasem chyba guziczek mamy. Nie wiem, zaraz go rozpakujemy. Chyba tak. Gdzie tu moja szczoteczka? Zaraz poszukam. Łóżko mam, widzę.
Otóż taki. Nie wiem, harcerski? Nie wiem, nie znam się. Sygnał pięćdziesiąt dwa. I znów zguba, makaron aluminiowy. Przyszła nam po-, pora podsumowania dzisiejszego wypadu. Otóż nożyczki wpadły dzisiaj, nie wiem, taki szpikulec. Do czego, do czego to jakiś nożyk, dwie łuski, makaronu, trochę, tubka. He, tutaj też jakiś aluminium chyba. To chyba zapalnik od granatu, ale nie jestem pewny. No i złotówka współczesna, dwa złote współczesne, dwadzieścia groszy, stan dno P R L. I jakiś jeden malutki guziczek, nie wiem, czy to harcerski, czy jaki, z łóżkiem. No i tyle. Jeśli się podobało, proszę zostawić łapeczkę do góry i zasubskrybować nasz kanał. Elo.